Witam was bardzo serdecznie. Ja nazywam się AllSingleGamePlayer Man, czyli Single. I tak, dzisiaj o dwudziestej trzydzieści Dzisiaj o dwudziestej trzydzieści nagrywam live'a, tak, mojego pierwszego live'a. I on będzie bardzo spontaniczny. Będę nagrywał razem z nieznajomym gościem, ale pewnie go znacie. Dobra, i to taka była krótka informacja. Co ja jeszcze powiem? Live będzie, yy, tak jak mówiłem, o dwudziestej trzydzieści i będzie trwał pewnie z półtorej godziny. Tak, jeszcze tak, będzie konkurs dla fanów Minecrafta. To nie będzie jakiś konkurs, bo to jest mój pierwszy live, ale to tak. Konkurs nie będzie duży, ponieważ na razie nie mam sponsora i nie mam nic, nie mam kasy za dużo na jakieś tam e, pierdołki małe. E, no właśnie, i konkurs będzie bardzo malutki i to będzie dla fanów Minecrafta. Dobra, właśnie. No to by było chyba na tyle. Tak, żegnam was. Chciałam wam tylko powiedzieć, że będzie live! Będzie live, będzie live, będzie live! Tak się tym podniecam, bo to jest mój pierwszy live. Dobra, to siemaneczku i zapraszam na mojego live'a bardzo serdecznie.